Hejka. Widzę, że byłeś trochę zajęty. Dobra, mam dla ciebie pytanie. Czy wierzysz, że nawet najgorsza osoba może się zmienić? Że każdy może być dobry, jeśli tylko spróbuje? <laughs> Dobra. Mam lepsze pytanie dla ciebie. Czy chcesz mieć zły czas? Ponieważ jeśli zrobisz jeden krok do przodu, nie spodoba, co się stanie dalej. Welp. Przepraszam, stara domulko, przez to nigdy nie składam obietnic. Piękny dzień dzisiaj na zewnątrz. Ptaki śpiewają, kwiaty kwitną. W taki dni jak te, dzieci takie jak ty, powinny piekle się smażyć.